Witamy gorąco w programie Można Taniej, gdzie dwóch dżentelmenów z głową pełną pomysłów i nie tak pełną włosów zaprezentują Państwu najciekawsze promocje w sklepie RTV Euro AGD. Ale uwaga, spieszcie się je kliknąć, bo szybko znikają. Program prowadzą Aleksander Gałązka i Michał Mielnik.
Cześć, witajcie w programie Można Taniej.
Siema, można taniej, ale trzeba szybciej, bo niektóre promocje są tylko do soboty.
Dlatego nie przedłużając, zapraszamy Was na rundę pierwszą, gdzie pokażemy najciekawsze okazje.
Runda pierwsza.
Runda pierwsza, czyli najciekawsze promocje, jakie znaleźliśmy w tym tygodniu. Kategorie, którymi się dzisiaj zajmiemy, to telewizory, słuchawki, ale także sprzęty AGD.
To znaczy lodówki, pralki, jest nawet jeden piekarnik.
Tak, ale zaczniemy od telewizorów. Telewizorów o różnych rozmiarach. Najpierw ten mniejszy, 43 cale od LG.
Słyszałem, że przeceniony o 400 zł, nie?
Tak, kosztuje 1699 zł, czyli schodzi poniżej 2000, a jest to telewizor, który ma też HDR, co nie jest takie oczywiste przy telewizorach 4K w mniej więcej tej cenie.
A ten drugi?
Też ma 4K, też ma HDR, ale to propozycja Philipsa, która jest znacznie większa, 65 cali.
Też 4K?
No i ta propozycja ma także podświetlenie Ambilight, coś co jest w ogóle super rzeczą. Ja mam pierwszą generację gdzieś tam u mnie w mieszkaniu, jak byłem młodszy, to grałem i po prostu ten ekran cały się rozświetlał z tyłu i to jest bardzo przyjemny efekt i też wydaje mi się, że mniej oczy się męczą.
No i można to łączyć z jakimiś Philips Hue, tak? Z całym tym systemem oświetlenia, co jest niezłym bajerem, warto to rozważyć.
Tak, tak. No a jeżeli chodzi o obraz, no to w tym telewizorze macie też HDR10+, Dolby Vision i Dolby Audio, by mieć lepsze wrażenia dźwiękowe. Rozmawialiśmy o telewizorach, to teraz może coś o słuchawkach.
Mamy dwa modele, jeden nauszny, a drugi dokanałowy.
Tak, i może zaczniemy od dokanałowych, czyli od AirPodsów Pro.
Tak, Apple, urządzenie Apple to znaczy urządzenie drogie. No, może nie do końca, bo teraz dzięki rabatowi na 100 zł spada poniżej 1000. Co w zasadzie te AirPodsy potrafią? No, potrafią na przykład grać, wycinając szumy z otoczenia. Mają aktywną redukcję szumów, dzięki czemu nie będziecie musieli się przejmować tym, że idąc ulicą ktoś tam koło was, nie wiem, zaczyna trąbić samochodem. Różne rzeczy się dzieją, albo w mieszkaniach też ludzie lubią wiercić, nieważne. Ważne jest też to, że dzięki etui są w stanie pracować nawet do 24 godzin.
Ja bym jeszcze wspomniał o jednej rzeczy. Jeżeli te słuchawki macie założone i chcecie kogoś szybko posłuchać, ale nie chcecie ich zdejmować, to możecie tam szybko kliknąć i po prostu włączyć taki pobór dźwięku z otoczenia. Wtedy możecie z kimś rozmawiać bez zdejmowania słuchawek Jeżeli miałoby być to dla Was niewygodne. Te drugie słuchawki to już raczej musisz zdjąć, żeby porozmawiać z kimś.
Tak, trzeba zdjąć drugie słuchawki, czyli rozwiązanie Philipsa Performance. Znacznie tańsze, bo spada poniżej 400 zł, tam ociera się o...
Tak, 150 zł taniej.
Jest 150 zł taniej, też ma aktywną redukcję szumów, a pracuje nawet dłużej, bo 30 godzin, nie?
No tak, no ale są też wiadomo większe.
Dzięki temu mogą pomieścić większy akumulator, ale też mają więcej mocy.
No i jeżeli nie chcemy słuchać dźwięku bezprzewodowo, bo tam mamy na przykład kodek A2DP, to możemy sobie podpiąć kabel i po prostu słuchać po kablu. Też nie ma problemu, Philips działa tutaj bez kłopotów i w tym wariancie.
No tak.
Pora przejść do sprzętów bardziej praktycznych, czyli pralek.
Pralek, lodówek, piekarników, ale najpierw pralki, a konkretnie dwa modele, jeden frontalny, a drugi otwierany do góry.
Tak, i zaczniemy od tańszego modelu Indesita, który ma bardzo długą nazwę, więc ta nazwa pojawi się gdzieś tutaj na dole. I no, jest to model tańszy o 200 zł, ale też i ma całkiem sporo funkcji, bardzo dużo trybów. Pozwala też skorzystać z funkcji Water Balance Plus, która daje nam to, że zużywamy o 50% mniej energii i 70% mniej wody. No i klasa energetyczna A++, czyli tak naprawdę całkiem oszczędne urządzenie.
Ale nie tak oszczędne jak to, o czym ja opowiem.
Ok, czyli masz jeszcze bardziej energooszczędną pralkę?
Tak, o klasie efektywności energetycznej A+++, która jest o 30% bardziej oszczędna niż A, no i o ten jeden plusik z przymrużeniem oka bardziej oszczędna od poprzedniego modelu. Jest przeceniona nieco mniej, bo o 100 zł, ale sam sprzęt jest w miarę nowoczesny, w sensie korzysta z technologii Szósty Zmysł, bo to w ogóle Whirlpool tutaj Wam się pojawi nazwa, korzysta z technologii Szósty Zmysł, która dzięki czujnikom jest w stanie zanalizować pranie i pomóc tam w różnych rzeczach, zautomatyzować programy.
No. Można odłożyć też to pranie, to znaczy, żeby zaczęło się później.
Tak, ale to nie szósty zmysł, tylko po prostu opóźnienie startu. To ma większość pralek. I ładowność 7 kg, co jest spoko rozwiązaniem, jak masz większy dom, znaczy pełen małych dzieciaczków biegających i ciągle brudzących ciuszki.
No i jak potrzebujesz pralki otwieranej od góry. Ok, to teraz przechodzimy z łazienki do kuchni.
A w kuchni piekarnik Samsunga Dual Fan.
Dual Fan, ponieważ ma dwa wiatraki do termoobiegu, no i można różne rzeczy piec niżej oraz wyżej, no i to ciepło rozchodzi się równomiernie.
Tak, chodzi o to, żeby ciepło się rozchodziło równomiernie, to jest bardzo istotne, kto kiedykolwiek próbował upiec jednocześnie kurczaka, zapiekankę, wie, że to jest dosyć ważna sprawa. Aczkolwiek nie tylko dlatego ten sprzęt jest ciekawy, nie?
No tak, jest też ciekawy ze względu na technologię czyszczenia, która sprawia, że tak naprawdę po wypuszczeniu pary nie musimy drapać tego piekarnika, nie musimy się z nim jakoś użerać, tylko po prostu wystarczy delikatnie przetrzeć. A to wszystko 400 zł taniej.
Kulminacją kwestii AGD są lodówki.
No tak, trzeba gdzieś schować to jedzenie, jak już je upieczemy. Ja mam model Sharpa, który staniał o 200 zł, no i w sumie nie wyróżnia się on jakoś specjalnie z zewnątrz. Jest to po prostu ładna lodówka w kolorze metalicznym i Można powiedzieć o niej, że oferuje dobrą funkcjonalność. Przede wszystkim ma no frost, co myślę jest podstawą współczesnej lodówki. Ma także komorę, w której możemy przechować ryby, mięso, wszelkiej maści, ryby to w sumie też mięso, warzywa, owoce i po prostu możemy tam to przechować przez dłuższy czas niż standardowo na półce, a te półki możemy przemieszczać. I w sumie jeśli chodzi o pojemność, też jest całkiem w porządku. Lodówka ma nieco ponad 180 cm, a mieści w środku 230 litrów w chłodziarce i 94 w zamrażarce. Wydaje się, że to takie go-to dla, no nie wiem, małej rodziny. Wydaje się być spoko. No ale ty także przygotowałeś lodówkę.
Tak, ja przygotowałem lodówkę Boscha. Znalazłem całkiem ciekawą promocję, bo aż o 400 zł jest przeceniona. Ona także ma funkcję, a raczej komorę, w której żywność się psuje znacznie wolniej, to znaczy nazywają to Vita Fresh. Tak, Vita Fresh, a także całkiem ciekawą funkcję, to znaczy Fresh Sense. Vita Fresh, Fresh Sense, widzicie mniej więcej powiązanie. Chodzi o to, że wszystko działa po to, aby było świeżo, ale w zasadzie, żeby wytłumaczyć jeszcze tę funkcję, chodzi o to, że są czujniki kontroli temperatury na zewnątrz, wewnątrz, no i dzięki temu lodówka jest w stanie inteligentnie dostosować moc, w zasadzie moc chłodzenia, tak bym to ujął. No, odpowiednio schłodzić wnętrze, dostosowując się do tego, jak ciepło jest na zewnątrz. Sprzęt jest pojemny, nie wiem, czy na taką, dajmy na to 4-5 osobową rodzinę, ale się sprawdzi, bo on...
No chyba 279 litrów masz w chłodziarce?
Tak, i w zamrażarce 87. To jest wystarczająco dla studentów, wystarczająco dla po prostu rodzin, dajmy na to dwudzietnych. Spoko opcja.
Runda druga.
A więc przechodząc do rundy drugiej, sprawa jest poważna, bo to są tematy po prostu ogólne, więc ja też wstanę. Czemu są ogólne?
Bo mówimy o ogólnej promocji, jeżeli zamówicie więcej niż jeden produkt, na przykład 2 albo 5, ale to zaraz Wam wyjaśnimy, o co dokładnie chodzi.
Może zacznijmy od wielorabatów.
Tak, wielorabaty, czyli rabat przeznaczony dla tych, którzy zamierzają kupić sprzęty AGD, czy to małe AGD, czy to AGD do zabudowy, czy też po prostu sprzęt AGD.
Tam jest po prostu zniżka procentowa, w zależności od tego, ile kupicie produktów. Za pierwsze dwa produkty, bo to trzeba dobrać kilka. Za pierwsze dwa produkty jest zniżka 22%, potem to rośnie 33%?
Nie, 44, gdy weźmiecie 3 produkty.
44. Sporo.
Gdy weźmiecie 4, to ten najtańszy produkt będzie 77% taniej, a w przypadku piątego produktu, najtańszego, gdy będziecie mieli taki zestaw, dostaniecie go za złotówkę.
Także warto dobrać 5 produktów.
No i załóżmy, że weźmiemy 3 produkty, tak jak tutaj wymienialiśmy z AGD w naszym filmie wcześniej, czyli pralkę, może być ten najtańszy Indesit, weźmiemy lodówkę i piekarnik i mamy te 3 produkty i mamy wtedy 44% na najtańszym produkcie, czyli na pralce, która kosztuje tam 700 zł, a jak od tego odejmiemy 44%, no to już się robi całkiem niezła sumka.
Piekarnik? To będzie mniej.
To już się robi no 300 zł rabatu. Myślę, że nieźle, lepiej mieć niż nie mieć.
Szybkie liczenie. Ale jest jeszcze inna promocja, która jest dużo prostsza do obliczenia, no bo polega na tym, że dobierając kolejne produkty, w nieco Można powiedzieć szerszego, węższego, nie jestem pewien, po prostu z innej przestrzeni działów produktowych.
Tych kategorii jest tam parę. No i mamy rabaty, które polegają na tym, że jeżeli połączycie wybrane produkty, to macie kwotę, a od tej kwoty jest odejmowana jakaś jej część.
Faktycznie część, nie procent. To znaczy, jak macie dwa produkty, to ile to jest?
Wiesz co, to zależy od tego, co weźmiesz, ale załóżmy, że weźmiemy telefon Honor 20, całkiem fajne urządzenie, teraz kosztuje 1400 zł i do tego dobierzemy Huawei Watch GT2, no bo w sumie zegarek do telefonu, smartwatch i tak dalej, to wszystko się ze sobą zgrywa. No i normalnie zapłacilibyśmy 2300 zł, natomiast jeżeli te produkty zostaną połączone w ramach tej promocji, no to dostaniemy 150 zł rabatu, a to już wystarczy na dobre etui albo na jakiś zmienny pasek do tego zegarka. Tak więc jak widzicie, warto pomyśleć o tych zakupach i po prostu zrobić je większe raz, a porządnie i wtedy cieszyć się rabatem.
To w sumie wszystko. Nie ma chyba więcej istotnych rabatów.
Wiesz co, rabatów jest całkiem sporo i warto sprawdzać, jeżeli szukasz konkretnego produktu, bo dołączane są na przykład filtry, na przykład jakaś smartwaga. Tych akcesoriów, które mogą być dołączane do różnych ofert, jest całkiem sporo, dlatego najlepiej wejść na stronę i tam po prostu wszystko sobie zweryfikować.
Albo na videotesty, bo my przez cały tydzień staramy się śledzić takie promocje i wrzucamy Wam newsy na ten temat.
Tak, w poniedziałki, środy i piątki znajdziecie najciekawsze oferty z różnych kategorii. Na przykład w tym tygodniu zajmowaliśmy się smartfonami.
No, na przykład ja pisałem o urządzeniu kuchni.
Tak, więc jeżeli będziecie szukać promocji, to wchodźcie do nas w środy, poniedziałki i piątki. Trochę zamieszałem, ale to nie jest tak istotne. A na razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cześć!
Hej.
Dwaj nienaganni dżentelmeni powrócą za tydzień, by zaskoczyć Was promocjami. Do tego czasu obserwujcie bacznie ich poczynania na stronie videotesty.pl oraz w grupie testerzy wideotestów. Do zobaczenia!